Dziś przedstawię, jak wygląda wypełnienie wniosku o płatności bezpośrednie w 2021 roku. Zapraszam. Przed przystąpieniem do omawiania tegorocznego wniosku zapraszam do współpracy wszystkie osoby, które są zainteresowane wypełnieniem przeze mnie wniosku obszarowego. Mogą się zgłaszać osoby, które nie ubiegają się o płatności rolno-środowiskowe, dobrostanowe i zalesieniowe. Co musisz mieć? Przede wszystkim telefon komórkowy, którym będziesz mógł zrobić zdjęcia dokumentom i mi je przesłać, lub za pomocą skanera. Dokumenty otrzymane od ARiMR, możliwość płatności przelewem, wiedzę na temat swoich działek i upraw. Korzystne ceny dla nowych klientów. Wypełnienie wniosku już od 20 zł. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu. Zapraszam do kontaktu. Cała obsługa wniosku odbywa się w bezpieczny sposób, zdalnie. Czym różni się wniosek tegoroczny od poprzednich? W tym roku nie ma możliwości złożenia oświadczeń potwierdzających brak zmian w stosunku do roku poprzedniego. Niezależnie ile rolnik posiada gruntów ornych, musi wyszczególnić, jakie posiada uprawy. Obowiązek deklarowania rośliny uprawianej dotyczy również rolników składających w ubiegłym roku oświadczenia o braku zmian w stosunku do roku 2019. W sytuacji, gdy w roku 2020 rolnik uczestniczący w systemie małych gospodarstw lub posiadający mniej niż 10 hektarów gruntów ornych miał w swojej deklaracji wybraną ze słownika roślinę uprawa JPO lub uprawa na gruntach ornych, w bieżącym roku po zalogowaniu się do eWniosku Plus aplikacja wyświetli błąd kompletności zobowiązujący do poprawy danych deklarowanych w zakładce mapa. Należy sprawdzić, w jaki sposób zostały już częściowo wypełnione dane we wniosku i wprowadzić zmiany. Obowiązkowo należy zweryfikować, czy płatność ONW jest zaznaczona, jeśli rolnikowi należy się ta płatność. Dodam jeszcze, że rolnicy, których łączna kwota płatności bezpośrednich nie przekroczyła równowartości w złotych kwoty 1250 euro, zostali włączeni w 2015 roku do systemu małych gospodarstw. Jeśli są tam nadal, nie są kontrolowani przez agencję w ramach kontroli wzajemnej zgodności. Przy zalogowaniu się widzimy trzy zakładki: nowe, aktualizacja, robocze i wysłane. Wniosek roboczy na rok 2021 wygląda jak ostatni wysłany wniosek na 2020 rok, poza danymi, które zmieniają się z roku na rok.
Podczas przygotowania wniosku roboczego na bazie wniosku z roku 2020 usuwane są następujące dane: załączniki dołączone w roku 2020, znaki zwierząt, międzyplony deklarowane w ramach efa, powierzchnie niekoszone. Deklarację w zakresie wnioskowanych płatności zwierząt deklarowanych do płatności do bydła, zwierząt deklarowanych do płatności do krów oraz dodawanie załączników odbywa się w zakładce Wniosek. Dodawanie, usuwanie działek referencyjnych oraz deklaracja w zakresie upraw, w tym wnioskowanie o konkretne płatności do danej uprawy oraz elementów proekologicznych efa odbywa się w zakładce Mapa. Aby wysłać e-wniosek, należy dokładnie sprawdzić dane wyświetlone w zakładce Podsumowanie. Następnie należy potwierdzić ich poprawność, zapoznać się z oświadczeniami i zobowiązaniami oraz kliknąć w Wyślij wniosek. Ale zacznijmy od początku. Najpierw wybieramy płatności, o jakie chcemy się ubiegać. W przypadku, gdy wniosek roboczy został utworzony automatycznie na podstawie wniosku z poprzedniego roku, należy sprawdzić listę zaznaczonych płatności i usunąć te, o które rolnik nie będzie się ubiegał w bieżącym roku. Należy także dodać płatności, o które rolnik zamierza się ubiegać, a nie zostały zaznaczone automatycznie. Następnie dodajemy załączniki, jeśli wnioskodawca ubiega się o płatność do powierzchni upraw: buraki cukrowe, ziemniaki skrobiowe, pomidory, konopia włóknista. Pozostałe załączniki są dołączane w sekcji Załączniki. Następnie możemy dodać rozbieżności. W tym celu należy uzupełnić dane w zakresie zgłoszonych rozbieżności, jeśli zostały zgłoszone. Sprawdź powierzchnię na działkach rolnych, gdzie została zgłoszona rozbieżność. W niektórych przypadkach trzeba będzie wpisać ręcznie lub poprawić powierzchnie zgłaszane do płatności na działce rolnej. Zakładka Mapa. Tutaj należy sprawdzić listę działek referencyjnych. Jeżeli lista działek nie jest zgodna z sytuacją w gospodarstwie w danym roku, należy poprawić wniosek w tym zakresie. W związku z tym należy dodać nowe działki, których nie było we wniosku w poprzednim roku, lub usunąć działki, które nie są w posiadaniu rolnika w roku 2021. Następnie należy dodać, usunąć lub poprawić granice upraw. Trzeba narysować granice upraw na poszczególnych działkach referencyjnych i wskazać, jaka roślina lub mieszanka roślin jest uprawiana w bieżącym roku. W przypadku, gdy we wniosku uprawy zostały spersonalizowane, czyli skopiowane z poprzedniego roku, należy obowiązkowo sprawdzić, czy granice tych upraw oraz wyświetlone rośliny uprawne grupy upraw są zgodne z użytkowaniem w bieżącym roku.
Jeżeli uprawy nie są zgodne ze stanem w bieżącym roku, należy je poprawić. Następnie należy zaznaczyć płatności dla uprawy. W celu uzyskania płatności do danej powierzchni konieczne jest zaznaczenie dla każdej z upraw, o jaką płatność wnioskuje rolnik. Na przykład JPO, ONW i P-burak cukrowy dla powierzchni uprawy buraka cukrowego na obszarze ONW. Na podstawie zaznaczonych płatności generowane są działki rolne, które stanowią deklarację do płatności. Odbywa się to po wybraniu ze słownika rośliny uprawnej. Uprawa, dla której nie zaznaczono żadnej grupy płatności, jest uznawana za grunt niezgłoszony do płatności. Aplikacja eWniosek Plus podpowiada wszystkie płatności, o które rolnik może się ubiegać dla danej uprawy. To znaczy, po wskazaniu rośliny uprawianej na danej powierzchni dostępne są te płatności, do których kwalifikuje się dana uprawa. Na przykład dla uprawy truskawka dostępne są płatności JPO i P truskawka. Płatność ONW jest podpowiadana dla upraw położonych na obszarach ONW zgodnie z nową delimitacją ONW, pod warunkiem zaznaczenia wnioskowania o tą płatność w zakładce Wniosek. Podczas rysowania uprawy od początku płatność JPO i ONW jest zaznaczana automatycznie. Następnie należy zadeklarować obszary proekologiczne efa. Krok ten dotyczy rolników, którzy posiadają ponad 15 hektarów gruntów ornych. Należy pamiętać, że efa 1, efa 1A, efa 11, efa 14A, efa 14B, efa 14C i efa 15 obowiązuje zakaz stosowania środków ochrony roślin w okresie utrzymywania elementu efa. W przypadku, gdy zamierzasz zastosować środki ochrony roślin, nie należy zgłaszać tego obszaru jako efa. W tym celu należy usunąć dane efa z listy deklarowanych obszarów proekologicznych w zakładce Mapa. Dalej znajduje się zakładka Podsumowanie. Przegląd danych we wniosku będzie aktualizowany na bieżąco i widoczny w zakładce Wniosek oraz Podsumowanie. W zakładce Podsumowanie widoczne są dane takie jak w zakładce Wniosek, z tym że wyłącznie jako przegląd, a więc nie ma tu możliwości poprawy jakichkolwiek danych. Dodatkowo w zakładce Podsumowanie dostępna jest tabela Podsumowanie powierzchni, w której widoczne są płatności, o jakie ubiega się rolnik, wraz z powierzchnią zgłoszoną do każdej z tych płatności. Jeśli wszystkie dane zostały wprowadzone i sprawdziłeś wszystko w podsumowaniu, zjedź na dół zakładki.
Tam znajdziesz checkbox Potwierdzam poprawność danych. Zaznaczamy go i wysyłamy wniosek. Po kliknięciu tego przycisku Wyślij wniosek pojawiają się okienka z oświadczeniami, z którymi powinieneś się zapoznać. To już wszystko na temat tegorocznego wniosku. Przypominam, że osoby zainteresowane współpracą mogą zgłaszać się celem wypełnienia wniosku. Dane kontaktowe znajdziesz w opisie filmu. Dziękuję za uwagę.